Cześć, witajcie moi kochani grzybiarze. Mam nadzieję, że dzień mija wam świetnie. Ja właśnie po raz kolejny idę do lasu na grzyby, na kolejną przygodę. Mam nadzieję, że dzisiaj uda mi się coś fajnego znaleźć. Także po raz kolejny zabieram was ze sobą i trzymajcie kciuki, żeby dziś nam szczęście dopisało i żebyśmy znaleźli razem kilka fajnych sztuczek. I na sam początek naszej przygody z grzybami mamy tutaj pięknego, pięknego podgrzybka. Tu jest jeden, a tutaj mamy drugiego, też takiego malutkiego, fajnego. Ojej, urwę, och, urwę mu łeb. O, i nawet jest trzeci. Także trzy podgrzybki na pierwszy rzut. Takie ładniutkie. Ogólnie mam dziś ze sobą ten oto e, scyzoryk, o którym wam ostatnio mówiłem. Jest to scyzoryk firmy Mushroom Hunter. E, tak on pięknie wygląda. I ma on ten taki pędzelek do oczyszczania grzybów. Także naprawdę świetna rzecz, jeśli chodzi o, o takie e, itemki dla grzybiarza. E, polecam w sumie. <laughs> Szczerze mówiąc, fajnie by było, jakby ta firma e, sponsorowała mnie. Nie no, oczywiście żartuję. Taki scyzoryk kosztuje około stu złotych. E, a co my tutaj mamy? A to panienki jeszcze takie nierozrośnięte. Już myślałem, że mamy tutaj pierwszego dziś prawdziwka, ale niestety nie. E, tu widzę już ktoś ciął jakieś prawdziweczki. Także jeśli chodzi o ten scyzoryk, to jest to naprawdę fajny itemek. E, bardzo, jest bardzo ostry to raz. Dwa, jest idealnie wyprofilowany pod e, obcinanie grzybów. No i trzy, ma ten fajny pędzelek do oczyszczania e, nóg. Także, także no, mi się on naprawdę przydaje. Także jeśli miałbym być szczery, to mógłbym wam polecić e, te scyzoryki. Oczywiście <laughs> mi za to nie zapłacili, za żadną reklamę, ale mi on się sprawdza naprawdę świetnie, także z czystego serca jestem w stanie wam go polecić. Muszę wam powiedzieć, że dzisiaj jest naprawdę upalnie i wyszedłem dosyć późno na te grzyby, bo mamy godzinę dwunastą jedenaście. Także jest już dosyć późno, bardziej lubię chodzić z rana, ale popatrzcie, tutaj mamy już chyba naszego pierwszego prawdziwka. Taki oto malutki, <laughs> ale jaki ładny. No i właśnie tym pędzelkiem możemy sobie go oczyścić. O, cyk, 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 cyk z tych. Tutaj tą grzybnię sobie leciutko, o, odkrajowywujemy i jeszcze raz sobie możemy przeczyścić. I pięknie taki ładny prawdziweczek już jest oczyszczony dzięki temu naszemu scyzorykowi. Ech.
Dobra, tu jest jeden, no i teraz porozglądamy się, może gdzieś tu w koło będzie kolejny. W jednym z ostatnich filmów ciąłem tutaj kilka prawdziwków i wow, ale w pajęczynę wszedłem. Dobra, ale chodzi o to, że patrzcie, tutaj jest jeden. Tego sobie weźmiemy, on jest mały, ale jest taki, jest ok. Tutaj mamy kolejnego, też taki malutki, no tego raczej zostawię. Tu mamy kolejnego znowu. Tutaj, hop, też taki malutki. Tu mamy jeszcze jednego. O, nawet dwa, jak odkryłem, to nawet dwa tutaj są. Tutaj mamy kolejne dwa, te już są takie troszeczkę większe, takie byczki. Także fajne grzybki takie do słoika, idealnie takie do obiadku. Więc yy, czekajcie, ile ich tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Siedem i ostatnio znalazłem tu chyba sześć, z tego co dobrze pamiętam. Także, no widzicie, tu jest taka fajna miejscówka na, na te prawdziwki. Dobra, więc ja teraz muszę je wygrzebać. I, i jeszcze tutaj przejdę naokoło, bo, bo serio. O, czekajcie, czekajcie, tam jest jeszcze jeden. Czyli mamy tutaj, czekajcie, ile? osiem chyba. dwa, cztery, sześć, osiem. osiem. A wydaje mi się, że będzie ich więcej. No i patrzcie, jaki piękniusi. Cudowny. I ogólnie znalazłem tutaj ich dziewięć. dziewięć takich malutkich, no ten jest największy, ale są piękne. Do słoiczka idealne. Ok, patrzcie moi drodzy, mam kolejną rodzinkę ładnych prawdziwków. Tu są trzy. O, tu zagrzebany. Cyk. I tu jest czwarty, też zagrzebany ładnie pod mchem. E, także widzicie, tak jak mówiłem w filmach, jak znajdziecie jednego, to chodźcie naokoło i znajdziecie kolejne, ponieważ te trzy są dosłownie trzy metry od tej miejscówki, gdzie ciąłem te wszystkie poprzednie. Także kurczę, naprawdę fajne miejsce. To w zasadzie tutaj w obrębie, nie wiem, no tych trzech, czterech metrów znalazłem ich już, tam było chyba dziewięć, to tu jest y, cztery, tak? Dobrze mówię? No to trzynaście prawdziwków. Świetna sprawa. No i mamy czternastego. Czternastego tutaj troszeczkę miękki się wydaje, ale zaraz zobaczymy. Także czternasty prawdziwek w obrębie niecałych pięciu metrów. Ho, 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 no takiego byczka to w tym roku jeszcze nie znalazłem. Przepiękny, przepiękny. Może i przepiękny, no ale niestety zjedzony. Przynajmniej noga cała. Także no, niestety. Niestety piękny, ale zobaczcie, jakie sito. No szkoda, szkoda, ale tak czy inaczej pięknie sobie tutaj rósł pod tym drzewkiem. Coś czuję, że dzisiaj tych grzybków będzie trochę i to naprawdę ładnych, bo patrzcie, co tutaj na mnie czeka. Kto tutaj na mnie czeka?
Nie no. Coraz ładniejsze mi się trafiają, naprawdę. Znaczy, nie powiem, nie jest ich jakoś super dużo, ale są piękne. Także strasznie się jaram. Uwielbiam zbierać takie grzyby. A wiecie, co jest najlepsze? Że jest zdrowiusieńki. Nie dość, że piękny, to jeszcze zdrowiutki. Zdrowy jak ryc normalnie. Patrzcie, coś one dzisiaj mają <laughs> w sobie, że rosną przy tych drzewach. Mamy kolejnego. Mam nadzieję, że też będzie tak zdrowy jak tamten. No niestety nie tym razem. Strasznie zjedzony. No cóż, szkoda, no raz się trafia zdrowiusieńki, raz się trafia e, robaczywy, no nie, także no nie ma co, ale tak czy inaczej są piękne, są piękne, także chodzimy dalej, szukamy. Okej, tamte dwa poprzednie były naprawdę duże, ale tak czy inaczej najbar- największą satysfakcję w zbieraniu grzybów yy, dają mi właśnie takie, które znajdujesz w jakimś mchu albo w ściółce i tak pięknie wystają. No po prostu to jest kwintesencja zbierania grzybów według mnie. Ok, sytuacja wygląda w ten sposób. Mam dużo malutkich, kilka takich większych, kilka podgrzybków, a tu czeka na mnie kolejny piękny prawdziweczek. I patrzcie, jakie kolejne ładne główki wystają tutaj ze ściółki. Jedna i druga. Hola, hola, te dwa to jeszcze nie wszystko. Tu widzę kolejnego. Proszę bardzo. Tylko nie wiem, czy ten ślimak czasem się nim za- nie zaopiekował. Ale zaraz to sprawdzę. Nie, ślimak się nie zaopiekował i patrzcie, jaki piękny. Dobra, rozglądam się teraz, bo nie chcę popełnić, <laughs> znaczy nie chcę stanąć na grzyby. Znalazłem jakieś miejsce, gdzie ktoś ciął wcześniej grzyby, bo są po prostu szczątki. I teraz patrzcie na to. Tylko właśnie, żebym nie nadepnął. Tutaj mamy chyba trzy albo cztery. Tutaj mamy kolejnego. E, tutaj mamy kolejnego. Tam jest jeszcze jeden. No i teraz tak się tutaj rozglądam, bo kurczę, one rosną tak jeden obok drugiego. O, tam chyba jest jeszcze jeden. Kurczę, dobra. Muszę je pozbierać. A, <laughs> poczekajcie, patrzcie. Jeden, dwa, trzy. Więc... Yy... Hmm. Fajnie, fajnie. Wreszcie fajne miejsce. Dobra, muszę je pozbierać. <laughs> Wow. Sytuacja wygląda w ten sposób, że było ich osiem i niestety cztery tylko dobre, a cztery e, robaczywe. Także no przynajmniej połowa z nich e, wyszła na dobre. Ale miejscówka fajna, bo naprawdę tutaj było nacięte. Znaczy, o, tu na przykład to są ślady stare, tutaj to są moje, te pocięte, ale no ktoś już tutaj wcześniej zbierał. Wczoraj może, może przedwczoraj, nie wiem. E, a dzisiaj znowu kolejna porcja, więc bardzo fajne miejsce. Ok, mamy kolejną taką samą sytuację jak parę minut temu. Tutaj widzicie, ktoś ciął grzybki, a tutaj mamy hopsa. Tu jest dwa, tu jest kolejny, tu jest jeszcze jeden.
I tu jest jeszcze jeden. I na razie widzę tyle. Ale może jeszcze gdzieś tu się chowa jakiś kolejny, więc zaraz postaram się znaleźć. Kolejny cudowny prawdziweczek. No już coraz więcej w tym moim koszyku jest, ale ten zawita tutaj elegancko. Nie no, jestem pod totalnym wrażeniem, jakie ładne prawdziwki dzisiaj znajduję. Patrzcie, jeden i drugi. I oczywiście za, zakopane w ściółce w mchu. Coś pięknego. Wygląda na to, że coraz więcej zaczyna się ich pojawiać. I znowu jestem w takim miejscu, gdzie boję się zrobić krok, bo boję się, że coś nadepnę. I teraz patrzcie tak. Patrzcie. Tu jest jeden. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu jest szósty, tu jest siódmy, tu jest ósmy, dziewiąty, tam jest dziesiąty. I teraz tak, teraz w drugą stronę się obracamy. Tutaj powoli kroki. I to jest tak, tam było dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. No i na razie tyle naliczyłem, ale <laughs> kurde, fajne, fajne miejsce. O nie, i tam jeszcze są dwa, trzy. Ja pierdzielę. Cztery. Nie, dobra, ja muszę... <laughs> Pięć, nie, czekajcie, bo tu będzie ich ze dwadzieścia. Naprawdę. Żebym tylko żadnego nie przegapił. Dobra, zbieram je. I, i zaraz wam policzę, ile ich tu było. Okej. Chyba już wszystkie. Patrzcie, ile jest. Raz, dwa, a właśnie, tu są podwójne, więc tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na siedem, na osiem, na dziewięć, na dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwa, cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć chyba, o ile dobrze policzyłem. I trzy były robaczywe, czyli dwadzieścia dziewięć w jednym miejscu. Wow. No takie miejscówy to dawno nie miałem. Tak to można zbierać grzyby, naprawdę, super sprawa. Jeszcze bym zapomniał, tutaj na przykład zostawiłem takie dwa małe. A, i tu jeszcze jeden jest, o. Cyk. One niech sobie jeszcze rosną, bo są za malutkie. To aż takich to nie, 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 takich to nie bierzemy. Niech sobie rosną na spokojnie. Ja w sumie wiem, gdzie to miejsce jest, więc następnym razem też tu przyjdę. Ale te... O! <laughs> No i patrzcie, przegapiłbym jeszcze jednego. Dobra, wyciągam jeszcze jednego. Czyli ile? trzydzieści. trzydzieści, no plus te tamte dwa czy trzy małe, no ponad trzydzieści w jednym miejscu. Wow. Powiem wam, że mój koszyk powoli się zapełnia, a tutaj mamy, patrzcie, dwa takie wielkie kapelusze. Ciekawe, czy będą zdrowe. Myślę, że tak. No tak, trochę się przeliczyłem. No cóż, trudno. Dwa robaczywe. <clears throat> Ale to nic, szukamy dalej. No patrzcie, kto tu w mchu stoi i czeka na mnie.
Kolejny piękny prawdziwek. Zaraz dołączy do braciaków. Nie liczę na to, że on będzie zdrowy, ale zobaczcie, jaki wielki kapelusz ma. Chociaż... A, to już widzę, żuczek się nim zaopiekował. No i noga to już jest ulala. O. Nie. No niestety lipa. Ale taki sporawy, no jak troszeczkę mniejszy od dłoni, tak. No. Po raz kolejny nie liczę, że będą zdrowe, ale to jest chyba najładniejszy widok dzisiaj. O, a tu jest jeszcze jeden. Nie zauważyłem go. Ogólnie już powoli mam się zbierać w stronę domu, ale ciężko mi wyjść z tego lasu, jak widzę kolejną miejscówkę, gdzie jest raz, dwa, trzy, tam jest czwarty i tu gdzieś był piąty, tylko teraz go, a tu jest i tu jest piąty. E, także zapowiada się kolejne fajne miejsce i wyglądają naprawdę ładnie te prawdziwki, więc kurczę, no całego koszyka chyba dzisiaj nie uzbieram, tak mi się wydaje, ale zobaczymy. Trochę przeoczyłem i tam, gdzie naliczyłem chyba pięć czy sześć, to patrzcie tu, to jest to samo, to jest to miejsce, tu jestem obok. Kolejne tu dwa, cztery, pięć i teraz tak, tu trzeba grzebać w ziemi jak dzik. Tu są kolejne, tu są kolejne, tam, tam są kolejne, tu kolejne i o, i tu kolejne. Masakra. Masakra, co to się dzieje. Myślę, że tu będzie znowu z dwadzieścia w jednym miejscu. No tylko, że będą z takie, takie po dwa centymetry gdzieś. Ale do słoiczków idealne. Kieruję się już w stronę domu, a tutaj na mojej miejscówce cyk, piękne trzy prawdziweczki. Hop. W jagodzinach. O nie, cztery. Czekajcie, tu jest jeszcze jeden. <laughs> No i świetnie. Dobrze, moi mili, ja już wracam. Tak wygląda sytuacja. Dużo, ale to dużo małych prawdziwków. Trochę mniej takich średnich, kilka czerwonych kozaków, kilka podgrzybków. Także jestem mega zadowolony, bo piękne grzybki. No i co? Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi wyprawami. I do następnego. Trzymajcie się, pa pa.